Witajcie serdecznie, z tej strony Darek z Biznesization, a w dzisiejszej prezentacji chciałbym opowiedzieć o paradoksach. Krótkie wyjaśnienie, czym jest paradoks, bo nie wszyscy też rozumieją to we właściwy sposób. Paradoks to jest taka sytuacja, która w naszej czasoprzestrzeni, w naszej rzeczywistości jest sprzecznością. Najczęściej sytuacja, w której nie można przewidzieć jednego rozwiązania, bo takie rozwiązanie po prostu nie istnieje. Na grupie Biznesization prosiłem Was o dostarczanie mi swoich paradoksów i wybrałem trzy, które moim zdaniem są najciekawsze, a zarazem bardzo proste do przedstawienia. Tak więc zapraszam Cię do prezentacji. Patryk Grudzień wspomniał o paradoksie Boga. Znałem wcześniej ten paradoks i jest on bardzo ciekawy. A mianowicie pytanie brzmi, czy Bóg może stworzyć taki kamień, którego sam nie będzie w stanie podnieść? No i teraz możesz odpowiedzieć sobie, że tak, bo przecież Bóg może stworzyć wszystko, bo jest wszechmogący. Ale czy gdy będzie chciał podnieść ten kamień i nie będzie mógł go podnieść, no to w takim razie jest wszechmogący, czy nie? No jest powiedziane, że jest, czyli powinien móc stworzyć taki kamień. I znów koło nam się zatacza i możemy tak w koło pytać, bo nie ma tak naprawdę odpowiedzi, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie. Kolejny paradoks, podesłany mi jako paradoks dziadka, a wspomniało o nim aż kilka osób, między innymi Emil, Krzysztof, Natasza i Zosia. Ten paradoks jest przedstawiony w paradoksie dziadka, ale ja bardziej nazwałbym go paradoksem czasu. I można sobie tutaj zadać podstawowe pytanie, czy podróże w czasie są możliwe? Ktoś powie, nie są możliwe, ale niektórzy naukowcy, fizycy kwantowi twierdzą, że jak najbardziej są. To co w sytuacji, gdyby wynaleźć jakiś wehikuł czasu, jakieś urządzenie czy system, który pozwoliłby nam się przenieść w czasie i tam zabilibyśmy jakiegoś naszego przodka. Albo nie musi być aż tak drastycznie, po prostu sprawilibyśmy, że któryś z naszych przodków, czy to dziadek, pradziadek, może rodzic, nie spotkałby się ze swoją partnerką czy partnerem. A przez to naturalnie my nie moglibyśmy powstać, no bo cała ta linia zostałaby przerwana. No i z jednej strony można pomyśleć sobie, że jest to tylko takie opowiadanie sci-fi, ale jest to tym samym bardzo ciekawe pytanie filozoficzne. Bo skoro w jakiś sposób sprawilibyśmy, że nasz przodek by albo zginął, albo nie spotkałby się ze swoją partnerką, to w tym momencie my nie możemy istnieć. Więc w takim razie jak moglibyśmy cofnąć się w czasie? I koło się zapętla. Kolejny, trzeci moim zdaniem bardzo ciekawy paradoks przysłany przez Filipa Przerwę dotyczy paradoksu kłamcy. Znałem już wcześniej ten paradoks pod taką nazwą, ale na grupie Biznesization został on przedstawiony jako paradoks Pinokia. I moim zdaniem jest to bardzo obrazowa wersja, którą warto przedstawić.
Gdyby Pinokio powiedział, za chwilę urośnie mi nos, czyli w tym momencie kłamie, ponieważ nie może wiedzieć, czy za chwilę urośnie mu nos, czy nie. A jeśli kłamie, no to co się dzieje z Pinokiem wtedy, kiedy kłamie? Oczywiście rośnie mu nos, czyli wychodzi na to, że powiedział tak naprawdę prawdę, więc nos nie powinien mu urosnąć. Ale on nie wiedział o tym, czy mu urośnie, czy nie, więc skłamał, prawda? I znów koło nam się kręci. Ten paradoks jest znany także w swojej prostszej wersji jako paradoks kłamcy. I wystarczy zadać to pytanie komuś w następującej formie. Czy kłamca, gdy mówi, że kłamie, to czy mówi prawdę? Na to pytanie także nie ma odpowiedzi, ponieważ kłamca z natury zawsze kłamie, więc nawet kiedy mówi zaufaj mi, teraz kłamię w tym momencie, to nie wiadomo, czy kłamie na ten temat, że kłamie. Pomieszane, prawda? Takie właśnie są paradoksy. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawy temat, który może spowodować nam niezłego mindfucka, ale z całą pewnością warto zastanawiać się nad takimi rzeczami. A nuż być może komuś kiedyś uda się na nie odpowiedzieć. A czy ty znasz jakieś ciekawe paradoksy? Jeśli tak, to koniecznie podziel się z nami w komentarzu. A jeśli spodobała Ci się ta prezentacja, to oczywiście pamiętaj o kciuku w górę i o zostaniu ze mną nieco dłużej. Wystarczy tylko kliknąć przycisk subskrypcji i obowiązkowo ten z dzwoneczkiem, bo wtedy o wszystkich prezentacjach i filmikach dowiesz się jako pierwszy. W opisie znajdziesz też grupę Biznesization, na której zadawane są ciekawe pytania, a na podstawie ich tworzone są prezentacje na YouTube. Pozdrawiam Cię serdecznie.